Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam w lutym w domu na skale. Przed nami już piąta niedziela zwykła. My jesteśmy cały czas w Karkonoszach. Jak widać, w miejscu, w którym jesteśmy, jest bardzo wesoło, chociaż za mało jest narciarzy na stoku, ale i tak jest cudownie. I jak ktoś ma pomysł na to, co można robić na stoku, kiedy nie ma narciarzy, a wystarczy mieć sanki, to wie doskonale, co tutaj faktycznie się wyrabia. Z tego, co się orientuję, to chyba już jesteśmy nie w Polsce, tylko w Czechach, dlatego wszystkich Czechów serdecznie z tego miejsca pozdrawiamy. Moi drodzy, zatem przejdźmy do konkretów. Piąta niedziela okresu zwykłego daje nam piękne, mocne słowo. Pierwsze czytanie to Hiob, który przypomina nam, że wszystko jest w życiu ulotne, wszystko przeminie, nie zostanie nic. Czy jest to optymistyczne do końca, nie wiem, ale jest na pewno prawdziwe. W drugim czytaniu Paweł znowu do Koryntian pisze, że biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii, bo moje głoszenie Ewangelii jest po to, aby też mieć w niej udział. No i dochodzimy do Ewangelii Marka i tutaj dzieje się rzecz niebywała. W jednym miejscu, w domu, w Kafarnaum, a dokładnie w domu Szymona Piotra, znajduje się Jezus i czterej wybrani, powołani apostołowie, o których z kolejnych niedziel się dowiadywaliśmy, czyli Andrzej z Piotrem i Jakub z Janem. I mamy teściową Piotra, która zaniemogła, została złożona gorączką. Jezus ją oczywiście uzdrawia, a ona im usługuje. Z nastaniem wieczora, jak słyszymy, ludzie z całego miasta i z całej okolicy przynoszą pod drzwi domu Piotra chorych i opętanych. Jezus ich uzdrawia i wypędza złe duchy. Inaczej mówiąc, co robi? Czyni Ewangelię skuteczną. Sprawia, że Ewangelia zaczyna stać się udziałem tych wszystkich ludzi. I kiedy dokonał tych wszystkich znaków, uzdrowień i uwolnień, sam jeden udaje się wysoko w góry, aby modlić się całą noc. Kiedy schodzi na dół, padają chyba najważniejsze słowa, ponieważ zwraca się do swoich uczniów i mówi im tak: idźmy dalej do innych miast, aby głosić Ewangelię Bożą. I jak czytamy, idą po całej Galilei, od synagogi do synagogi i tam głoszą Ewangelię, uzdrawiają chorych i wypędzają złe duchy.
Dokładnie czyni to Jezus, bo apostołowie zaczną to czynić dopiero później i to dużo później, za jakieś 3 lata w tym czasie ewangelicznym. Moi drodzy, to wezwanie Hioba, że czas jest krótki i że wszystko przeminie, jest prawdą. Więc co jest takiego, co nie przeminie? Jezus sam udziela odpowiedzi. Nie przeminą moje słowa, czyli nie przeminie Ewangelia, która staje się tak naprawdę istotą naszego życia. Ci, którzy wierzą i przyjmują wiarę całym sercem, wiedzą o tym, doświadczają tego, że tylko słowa Boga są słowami dającymi życie wieczne i to w nich spotykamy się z Jezusem. Więc jeżeli, moi drodzy, Jezus dzisiaj mówi swoim uczniom, że trzeba iść i nauczać i głosić Ewangelię, a jeżeli ktoś doświadczył tej mocy Bożej, to za Pawłem może się powiedzieć: biada mi, gdybym ja tej Ewangelii nie głosił. Bo ktoś, kto doświadczy mocy Bożej, nie chce zatrzymywać jej tylko dla siebie, ale chce ją dawać innym, bo jest to Ewangelia, która daje siłę i daje życie i daje moc do pokonywania trudności. Życzę Wam, moi drodzy, abyście kiedy będziecie na mszy świętej, słuchali tego słowa i słuchali rozważania na ten temat, czy homilii, czy kazania, a później będziecie posilali się Najświętszym Ciałem Pana Jezusa, wiedzcie o tym, że każdy z nas jest zaproszony do tego, by głosić prawdę o Bogu, że jest nadzieja, że jest życie, że jest światłość, że jest miłość, a jest nią sam Bóg, sam Jezus Chrystus, który przychodzi do nas i daje się poznać, bo jest blisko na wyciągnięcie ręki. Przemija postać tego świata, a słowa Boże będą trwały już na wieki. Kto usłyszy i uwierzy, ten ocali własną duszę. Więc ocalajmy się, moi drodzy, nawzajem, żyjąc Ewangelią i głosząc tę Ewangelię. My, moi drodzy, idziemy dalej, chociaż pewnie jeszcze chwilę tutaj zabawimy. Nie wiem, czy dokładnie będziemy mieli czas, żeby zjechać chociaż na sankach, ale pokusa jest naprawdę duża, żeby to zrobić. Może powiem Wam o tym za tydzień w czwartek w kolejnym odcinku Domu na Skale, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w takim razie.